Witam wszystkich na drugiej edycji Dziecięcej Ligi Karate w Raszynie. Podczas tego turnieju mamy rekordową ilość uczestników. Zgłoszonych zostało 250 zawodników z 14 klubów. Witam wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie, rodziców, sędziów. And now, ladies and gentlemen, boys and girls, competitors, our special guest, he comes from the USA, karate master, teacher and friend. It's a great pleasure to introduce Shihan Richard Higbee. Last time he was in Poland 22 years ago. I hope that not for the last time. Richard, thank you very much for coming from Poland. I will like Richard to say a few words. Few.
I was here 22 years ago, and I've seen great changes this time, and I'm glad that I came. Thank you very much.
And second special guest, Shihan Andrzej Sejgielewicz Wiedernikow with Białoruś. To są nasi specjalni goście tego turnieju. Shihan Richard przyjechał ze Stanów Zjednoczonych, Seattle. Pierwszy raz mieliśmy okazję spotkać się w 97 roku. My wtedy mieliśmy razem z bratem 17 lat, a Shihan Richard wygrywał w Polsce tutaj Puchar Świata w kata i kata z bronią. Kawał historii. Jeszcze raz wielkie, wielkie brawa. A teraz część techniczna, którą jak zwykle opisze mój brat.
Witam wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie. Z uwagi, że mamy gości specjalnych na naszym turnieju. Po dziecięcej lidze karate zostanie rozegrany turniej pokazowy seniorów i weteranów, w którym również Richard weźmie udział. Jeżeli chcecie miło spędzić czas i popatrzeć na waszych sensei, trenerów, zostańcie około godziny 14, 14:30 rozpoczniemy te zmagania. Seniorzy do 40 roku życia i weterani powyżej 40 roku życia. A teraz szybko przedstawię plan, żebyśmy mogli sprawnie rozpocząć nasz turniej. Na torze przeszkód rozpoczynamy konkurencję chłopcy 7, 6 i 5 lat. Czyli wszystkie 5, 6 i 7-latki chłopcy kierują się za chwilę na tor przeszkód. Natomiast na planszy A, czyli tej po mojej prawej stronie, a po waszej lewej, rozpoczynamy konkurencję dziewczęta 7 lat. Czyli kata, fantom i sambon shobu. Ta grupa wiekowa będzie rywalizowała na planszy A. Na planszy B rozpoczną swoje zmagania chłopcy 8 lat. Kata, fantom i sambon shobu. Natomiast na planszy C swoje zmagania rozpoczną dziewczęta 8 lat. I tak jak poprzednio, kata, fantom i sambon shobu. Kolejnymi konkurencjami na planszy A to będą chłopcy 9 lat, na planszy B Dziewczęta 9 lat i na planszy C, jeżeli uporamy się z torem przeszkód wśród kategorii 5, 6 i 7-latków, wejdą właśnie 7-latki 5 i 6 na planszę C, na kata, Phantom i Sanbonshobu. Natomiast jeżeli jeszcze się nie uporamy, to na planszy C rozpoczną zmagania chłopcy 11 lat. Przed każdą konkurencją będziemy wyczytywali zawodników. Jeżeli kogoś nie ma na liście albo został źle zgłoszony, nie do tej kategorii wiekowej, proszę to zgłosić przed rozpoczęciem konkurencji. Proszę też, żeby rodzice trochę kontrolowali sytuację. Oczywiście nie wszystkie dzieci są zgłoszone do wszystkich konkurencji. Rozpoczynamy zawsze od konkurencji kata. Tutaj jest mniej zawodników, bo ta konkurencja jest dosyć trudna i nie wszyscy zawodnicy jeszcze potrafią wykonywać te formy i na listach do kata nie znajdują się wszyscy zawodnicy i zawodniczki. Tak więc drugą edycję Dziecięcej Ligi Karate, turniej numer 3 uważam za otwarty. I rozpoczynamy. Os. I przypominam, na planszy A ustawiają się dziewczęta 7 lat, kata, Phantom i Sanbonshobu. Dziewczęta 7 lat. 7 lat. Na planszy B chłopcy 8 lat. Ośmiolatki. Wszystkie ośmiolatki. Chłopcy. Kata, Phantom, Sanbonshobu. I na planszy C zapraszam dziewczęta 8 lat. Kata, Phantom i Sanbonshobu. Tor przeszkód. Na tor przeszkód zapraszam chłopcy 5, 6 i 7 lat. Dzieci od senseja Jacka Boguskiego, który podnosi właśnie łapki, szczególnie przedszkolaki. Zapraszam żebyście się zgromadzili wokół swojego trenera, który was będzie asekurował na torze przeszkód.
Na kata ci nie zapisałem. No to ostatnio, to sa, bu.
To Szongu Kuko Kuka, tak?
No.
Bo kata to ja znam tylko to.
No dobrze, no ale to wiesz. W końcu osiągniesz poziom, że kata też będziesz wiedział. Ja poprosiłem mamę, żeby weszła do ciebie i ci powiedziała, to się przebrał twój sensei. Cała ekipa się twoja przebrała i są teraz na czerwono. Tutaj stoją, widzisz?
Ta dziewczyna, twój sensei i ten pan też jest koszula? No ale wiesz, o co chodzi, bo będziesz szukał na czarno ubranego gościa, a on ma czerwoną koszulkę.
Masz to jeszcze są tam jacyś dziesięciolatkowie, którzy nie mają nic na pasie.
W ogóle, kolego, przegapiłeś chyba chłopaków ze swojej grupy. Bo podchodzili do twojego senseja. Jeden taki starszy chłopak, wyższy, z fioletowym pasem, młodszy, jeszcze dziewczyna jakaś.
Widziałem się.
I zamiast się trzymać z nimi razem, to ty to latasz jak satelita.
No ale widziałem to gościa. A wiesz, że jakaś dziewczyna ma dwa pasy powiązane?
No właśnie to dziwnie jakoś wyglądało.
Niebieski i czerwony.
Tomek już.